Drodzy podróżnicy, drogie podróżniczki, witam Was na spacerze artystycznym Inter3Lab, podczas którego będziecie mieli okazję stać się bohaterami przygody w sercu legendarnego osiedla Chomiczówka. Choć osiedle mieszkaniowe Chomiczówka zostało zbudowane w latach 70., to historia tego miejsca sięga XIX wieku. Na początku XX wieku filię swojej firmy ogrodniczo-zasiennej tworzą tu bracia Jan i Józef Chomicz. W kulturze masowej Chomiczówka zaistniała dzięki Sydneyowi Polakowi, który nagrał utwór o osiedlu, na którym się wychował.
Chomiczówka, Chomiczówka.
Zaczynacie swoją podróż w kwitnącym domu, wyjątkowej przestrzeni, praktycznej solidarności z ludźmi w potrzebie, prowadzonej przez Fundację Inna Przestrzeń i kierowanej przez polsko-ukraiński zespół jako kontynuacja Domu Matki, stworzonego w odpowiedzi na pełnowymiarową inwazję Rosji na Ukrainę.
Ми малювали квіти як символ квіткового дому, а також символ вічного життя, переродження і того, що навіть після смерті знов наступає життя, і надія не вмирає, і можна продовжувати жити далі.
Dzień dobry. Witam, mam na imię Zurtan Haltarow.
Lude Reno.
Tutaj czwarty odcinek. Mamy tutaj ogród solidarnościowy Domu Kwitnącego. Będziemy tutaj pracować rękami. Mamy trochę pracy z ziemią.
Cześć, fajnie, że wpadłeś na ARTWALK. Przygotowaliśmy razem z Kołem Naukowym, bo ja jestem opiekunem studentów i moi studenci, no, przygotowaliśmy taką instalację przestrzenną, która oczywiście nawiązuje do tematu całego Artwalku i za pomocą języka architektonicznego chcieliśmy tutaj przedstawić tutaj w jaki sposób tutaj te pojedyncze jednostki mogą, prawda, gdzieś stworzyć tutaj razem coś wielkiego, jak jakieś splecione dłonie i każdy z nas może być inny, ale gdzieś może nas łączyć jeden cel. Te napięte ścięgna też symbolizują nasze wzajemne relacje.
I'm Anna from Georgia. Do you speak English? Мы будем делать маленькие фотографии. Раз, два, три. <laughs> Put them together and that way.
Серцем.
Cheers. Группа.
Hello.
This place.
Tutaj zapraszam na obejrzenie fotoreportażu, który zrobiłam generalnie na spacer artystyczny Inter3Lab Połtawa. Są to portrety wewnętrznie przesiedlonych Ukraińców, czyli osób, które musiały ze względu na inwazję Rosji opuścić swoje domy. Część z tych osób zrobiła to w 2014 roku, a część dopiero w 2022 roku, kiedy była już na pełną skalę inwazja Rosji. To, co ich łączy wszystkich, to Połtawa, czyli miejsce, w którym teraz mieszkają. Więc
Oprócz rozmowy z nimi i portretu można też dowiedzieć się i poznać ich właśnie spojrzenie na tą Połtawę, za co oni ją cenią. Mamy tutaj po prostu przekrój bardzo różnych osób. Mamy żołnierza, który był ranny na froncie, twórczynię niezależnego teatru z Krymu, mamy studentkę, małżeństwo, także wielu różnych postaci. I też na końcu mamy dodatkowe zdjęcie. To jest akurat portret wykonany podczas innej interwencji, też mojej, ale jakby dodatkowej na tym spacerze w Połtawie. I on przedstawia Nastię, to była nasza wolontariuszka i też współtwórczyni tego spaceru w Połtawie, która niestety zginęła w ataku rosyjskim na cywilny budynek w Połtawie w lutym tego roku. Także chcieliśmy ją jakoś uhonorować i dodaliśmy też jej zdjęcie tutaj. Myślę, że tytuł mówi sam za siebie, This Place. Mieliśmy w to w wersji poprzedniej This Place, jako że This Place jako Połtawa, bo było pierwszy raz było pokazane właśnie w Połtawie. Chociaż ja chyba wolę ten tytuł, no bo to też brzmi jak Displaced, bo też o to w tym chodzi. Dzięki.
I co jest następne?
To jest taki improwizowany punkt. Jest bardzo symboliczny, ponieważ tak. I jakby to jest taki symboliczny punkt, którym dziękujemy Polakom za ich solidarność, za wsparcie Ukraińcom, którzy przekroczyli granicę tutaj podczas wojny. I pierwsze, co ich spotkało, to jedzenie, które Polacy przynosiły. Więc zapraszam, weźcie sobie chlebek, zróbcie sobie kanapkę. Zapraszam na kawę albo czaj. Tak? Fajnie, zapraszam. Chlebek, kanapeczka.
Chlebek, kanapeczka.
Pictures of good memories for days that will be dark,
Для днів, коли може бути темно,
for days when hope feels far away,
коли надія зникла,
for days that are lonely,
коли одиноко
for days that are painful,
і
Today is a beautiful day. Can you see? Can you hear? The waves are singing. Beautiful, beautiful day. Can you see? Can you hear? The waves are singing. Beautiful, beautiful day. Can you see? Can you hear? The waves are singing. Beautiful, beautiful day.
This one is kissing you and you can put your cheek here or you can do this.
Okay.
Okay. Yeah.
What's up?
<laughs>